Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Wysoka Izbo, panie premierze, strasznie się pan denerwował, a nawet straszył sądami, kiedy przypominano panu pańską wypowiedź Für Deutschland. Ale spójrzmy na fakty, o których pan tutaj nie mówił. Otóż, panie premierze, minister w pana rządzie, i to w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, oczerniła Polaków, mówiąc, że to oni budowali obozy. Pan na to nie zareagował, pan to zbagatelizował. Dalej w świecie się mówi o tej wypowiedzi. Ta sama minister zlikwidowała wszystkie programy godnościowe dla Polaków w Ministerstwie Edukacji do tego stopnia, że polskie dzieci z polskich szkół w Chicago w tym roku musiały lecieć Lufthansą, panie premierze, do Polski, bo LOT dawał im bilety 3000 złotych droższe. Zlikwidowaliście możliwość działania reaktora Maria produkującego radioizotopy w 10% dla świata. W tym samym czasie kto otwiera produkcję radioizotopów? Niemcy. Panie premierze, pominął pan fakt służenia jednak interesom niemieckim, a nie polskim w swoim przemówieniu. Pani marszałek, Wysoka Izbo, ja chcę powiedzieć, szanowne koleżanki i koledzy, że jestem wzruszony, ale też szczęśliwy, bo nasza nauka nie poszła w las. Oto z tej mównicy posłowie, posłanki Platformy Obywatelskiej mówią, że inwestycje w rodzinę to nie jest wydatek, że 500+, 800+ to są znakomite programy, tylko ci sami ludzie w 15 roku mówili, że pieniędzy na ten cel nie ma i nie będzie, wyśmiewali 500+, mówili, że to jest marnotrawienie środków i tak dalej. Cieszymy się, kochani, że w końcu zrozumieliście, na czym polega odpowiedzialna polityka prorodzinna. Kontynuujcie to dalej, będziemy was do tego zmuszać. Natomiast nie jestem już wzruszony tym, co usłyszałem od pani poseł Krystyny Szumilas. Nie wiem, gdzie jest pani poseł, szkoda, że poszła, bo chciałem jej zadać kilka pytań. Bezczelność pani poseł jest niebywała. Pani poseł mówi o jakichś inwestycjach samorządowych, o tym, że teraz samorządy mają pieniądze z dochodów własnych, mogą inwestować. Proszę państwa, 14 października otwieramy salę gimnastyczną za 10 milionów złotych z Polskiego Ładu Inwestycyjnego w Starej Wsi pod Bychawą. Kilka dni później otwieramy nową szkołę w Jakubowicach Konińskich za kilkanaście milionów złotych z Polskiego Ładu. Pieniądze przekazaliśmy dla wójta z PSL-u wówczas, dla wójta z PSL-u, żeby było jasne, że to jest apolityczne. Za kolejne kilka tygodni otwieramy z kolei nowoczesne przedszkole w miejscowości Zakrzówek w powiecie kraśnickim. Mam pytanie do pani Szumilas. Ile szkół, ile sal gimnastycznych, ile jakichkolwiek innych inwestycji w infrastrukturę oświatową dla tej młodzieży i dzieci, o której pani tu mówiła bezczelnie z tej mównicy, robicie wy Podczas tych 2 lat? Otóż odpowiem pani Szumilas. Okrągłe zero. Budżety inwestycyjne samorządów właśnie się skończyły. To są ostatnie inwestycje, które otwieramy, bo kończą je z Polskiego Ładu Inwestycyjnego, z tych 15 miliardów złotych, które przeznaczyliśmy na rozwój infrastruktury oświatowej. Trzeba być bezczelnym, żeby wmawiać samorządom, że mają pieniądze na inwestycje. Trzeba być bezczelnym, żeby nie dostrzegać, że nie budujecie nowych szkół, nowych szkół specjalnych. Dlaczego tego nie robicie? Dlatego, że nie macie na to pieniędzy. A dlaczego nie macie na to pieniędzy? Nie macie na to pieniędzy między innymi dlatego, że przywróciliście emerytury ubekom i na ubeckie emerytury macie 2 miliardy złotych. Te 2 miliardy złotych można byłoby przeznaczyć na programy inwestycyjne w oświacie i wtedy miałaby się z czym chwalić. Czym pochwalić pani Krystyna Szumilas, ale niestety 2 miliardy dla ubeków, zero na infrastrukturę oświatową.
Pani poseł Pępek.
To jest efekt waszych rządów. I jeszcze jedna rzecz. Podwyżki dla nauczycieli. Wiecie państwo, ile nauczyciele dostaną podwyżki od 1 stycznia? 3%. To jest kpina. Dostali 100% w czasie naszych rządów, pani poseł. Podwyżka dla osób wchodzących do zawodu to jest 100% łącznie ze środkami przygotowanymi na budżet w 2024 roku. Państwo, żebyście doszusowali do połowy tego, to będzie rzeczywiście cud. Nie zrobicie tego, bo tak jak mówił pan poseł Kuźmiuk, chcecie doprowadzić do ruiny i bankructwa państwo polskie. Ten próg 55% jest już w zasadzie przekroczony. Niestety taki jest efekt waszych rządów. Wrócimy i będziemy na nowo inwestować w oświatę, w naukę i szkolnictwo wyższe, bo zabierzemy ubekom. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja do pani poseł z Platformy Obywatelskiej. Ja się z panią zgadzam. Tylko chciałem panią zapytać, gdzie pani była 10 lat temu i 11 lat temu? Wówczas, kiedy pan Rafał Trzaskowski był szefem sztabu wyborczego pani Hanny Gronkiewicz-Waltz, tej samej pani prezydent, wiceszefowej Platformy, która politycznie jest w 100% odpowiedzialna, wiecie za co? Za wyrzucanie setek ludzi z mieszkań, za zabieranie im kluczy, za śmierć pani Brzeskiej, za śmierć ludzi, którzy zostali zostawieni na bruku. Jesteście odpowiedzialni za to, że urządziliście dziką reprywatyzację w Warszawie i nie tylko w Warszawie. Dlaczego pani wtedy tego wniosku nie składała? Tak, my jesteśmy za tym, żebyście nigdy tego nie robili, bo różnica między nami a wami jest dokładnie taka, jak między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim. Karol Nawrocki ratuje człowieka przed bezdomnością i daje mu klucze. Wy te klucze odbieracie i wyrzucacie na bruk ludzi najbiedniejszych. Macie krew na rękach, hipokryci. Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, otrzymałem takiego SMS-a Od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo. Niezły macie bałagan w tym archeo. Tylko szkoda, że kosztem tego bałaganu dzielicie się z tysiącami uczniów, którzy dzisiaj i rodziców uczniów, którzy dzisiaj cierpią z powodu tego bałaganu, tego niechlujstwa, zaniedbania i nie uczestniczą w rekrutacji albo w ramach tej rekrutacji są odrzucani na etapie ubiegania się o przyjęcie do szkół średnich. To jest dramat. To jest dramat. Takiego dramatu w ministerstwie jeszcze nie było. Ale wiecie Państwo, pośród wszystkich rzeczy, zaniedbań, niechlujstw, dramatów w szkole zaledwie po półtora roku rządzenia przez najgorszą minister edukacji narodowej w historii Rzeczpospolitej Polskiej, w historii najsłabszego rządu III Rzeczpospolitej Polskiej. O tym wszystkim będą mówić moi przyjaciele, posłanki i posłowie Prawa i Sprawiedliwości za chwilkę, pewnie w kilkudziesięciu pytaniach. Jedna rzecz jest najbardziej dramatyczna. Pani minister, dlaczego pani tak bardzo nie lubi narodu polskiego? Dlaczego pani do tego stopnia nie lubi tego narodu, że pani nawet rezygnuje z nazwy minister edukacji narodowej? Dowodów na to jest ogromnie wiele, bo przecież to jest szatkowanie lektur, wyrzucanie z lektur obowiązkowych tego kodu genetycznego narodu polskiego. To jest kwestia wpływania niezgodnego z konstytucją na działania, które mają zmierzać do demoralizacji, deprawacji dzieci, niezgodnie z prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie ze swoimi przekonaniami, ze swoim światopoglądem. Dlatego, pani minister, takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową. Za zdradę narodową. I jeszcze ma pani szczególne osiągnięcia. Realizacja ideologicznej i politycznej agendy kosztem jakości edukacji, antypolska propaganda, likwidacja prac domowych, ograniczanie fizyki, chemii, historii, religii, edukacja seksualna wbrew rodzicom. Nie otrzymała pani promocji do dalszego pełnienia funkcji edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej. Wie pani dlaczego? Dlatego, że pani nigdy porządnie nie przeprosiła również za te haniebne słowa Za te haniebne słowa w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Haniebne słowa oskarżające naród polski o to, że to my i nasi rodacy budowali obozy pracy, które następnie zamienili się w obozy koncentracyjne. Wstyd, hańba, skandal, pani minister. Do dymisji.